Pomysł mam wyjątkowo odlotowy, to wygląd parowozu całkowicie nowy. Potrzebny mi jest nowy kształt opływowy. Ziu! A któż to pędzi niczym wiatr? Ziu! Czy da się szybko jechać tak? Ziu! Zamiast mnie zostanie wam błyszczący niebieski ślad. Dziś przyjechałem tu właśnie w celu przebudowy i projekt mam dla was już gotowy. Potrzebny mi jest nowy kształt opływowy. Hu, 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 hu. Wow! Wspaniale! Jej! Właśnie tak! Ziu! A któż to pędzi niczym wiatr?
Niczym wiatr.
Ziu! Czy da się szybko jechać tak?
Jechać tak.
Ziu! Zamiast mnie zostanie wam błyszczący niebieski ślad.
Błyszczący i niebieski ślad. Jedź, Tomku, jedź, jedź, Tomku, jedź.
Pomysł to wyjątkowo odlotowy, ten wygląd parowozu całkowicie nowy. Mój widok zwali wszystkich z kół.
Jedź, Tomku, jedź.
Wyglądam całkiem jak ze snu.
Jedź, Tomku, jedź.
Potrzebny był mi nowy kształt opływowy.
Jedź, Tomku, jedź.
O!